Matura z hiszpańskiego, poziom rozszerzony, jest to platforma do ćwiczenia zagadnień i zadań zarówno gramatycznych, jak i pisemnych z języka hiszpańskiego. Znajdziesz tutaj wszystkie elementy maturalne. W kursie masz jedenaście zadań ze słuchu, dwanaście zadań z czytania ze zrozumieniem, dwanaście zadań gramatycznych i dwanaście prac pisemnych. Jest to bardzo dużo. Teraz możesz posłuchać, jak to wygląda.
A lo largo de estos ya doce años de maternidad me he dado cuenta que, que preparamos a los niños y a las niñas para el éxito, para los premios, para los aplausos. Pero nadie te prepara para el fracaso.
Hola Lucía, ¿qué tal el fin de semana?
Hola, bueno, he podido descansar bastante, la verdad.
Ay, pero ¿estabas muy cansada?
Kolejnym elementem naszego kursu jest rozumienie tekstu. Najpierw możesz przeczytać sobie cały tekst, zapoznać się z nim, a pod spodem masz ćwiczenie, które jest także ćwiczeniem maturalnym. Co ważne, od razu na bieżąco będziesz wiedzieć, czy zrobiłeś zadanie dobrze. Pamiętaj, że na każdym etapie swojej nauki, czy też przygotowań do matury, możesz skorzystać z prywatnych lekcji, pojedynczych lekcji z naszym lektorem i wtedy wyjaśni Ci wszystkie wątpliwości i przygotuje Cię jeszcze lepiej do Twojej matury. Zobaczmy teraz, jak wygląda część gramatyczna. Tutaj również znajdziesz wszystkiego rodzaju ćwiczenia, które są na maturze i pamiętaj, że jeżeli masz jakikolwiek problem z którymkolwiek zagadnieniem, zawsze możesz poprosić nas o pomoc, a my z chęcią Ci pomożemy opanować dany zakres gramatyczny. Ostatni z działów, jaki jest na maturze, jest to praca pisemna. W naszym kursie znajdziesz aż dwanaście rodzajów prac pisemnych, a wystarczy, że wpiszesz w odpowiednim polu swoją pracę, a nasz nauczyciel oceni Twoją pracę i wyśle do Ciebie odpowiedź, czy była ona poprawna, gdzie popełniłeś błędy i jakie ma dla Ciebie sugestie.
Jak widzisz, na każdym etapie przygotowań do matury rozszerzonej z języka hiszpańskiego możesz liczyć na pomoc naszego wykwalifikowanego nauczyciela. Zapraszamy zatem do zakupu naszego kursu online z matury z języka hiszpańskiego na poziomie rozszerzonym. Aby uzyskać dostęp do tego kursu, wystarczy, że zarejestrujesz się na stronie w w w kropka aventura espana kropka p l i zakupisz nasz kurs. Link do kursu znajdziesz również w opisie. Zapraszamy!